Siemano i witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będę oglądać dalej drugą część filmu o nazwie Moja Reakcja. Dobra, dzisiaj będzie ze mną moja siostra Julka.
Cześć.
I dobra, zaczynamy.
To ej, ale fajne. <laughs> Fire Junior, będziemy się dawać ptaki chyba. Ej, czekajcie, czy on stąd wyjdzie jakoś? Ej, nie. No to został. Ej, tu chyba. A, dobra, uciekam, uciekam, uciekam. A, jaki on jest duży, co jest? Czemu on się taki zrobił?
Ale uwielbiam tą machinę.
O nie, uwielbiam tą machinę, dobra. O, czemu ona go zwiększa? Ja nie rozumiem. <laughs> To jest tak głupie po prostu. O, dobra, a co jeżeli ja tam wejdę? O ja, ale kozacka. Dobra, okej. O, a, coś czuję, co? A, co jest? Jestem małym Chipendalesem. Halo! Ej, czekajcie, jak jestem mały?
<laughs>
Czy mi się wydaje, czy ja jestem mniejszy niż byłem?
Śmieszne, prawda, Jula?
No.
Nie, chyba mi się wydaje. Halo, wypuśćcie mnie stąd, proszę. O lol, zaraz jestem mały, ale fajowe. Czekajcie, czy ja <laughs> cię kręcę, ej. Ale tak nie chcę, ja będę mógł wchodzić do burgerów i być zjadanym. O nie, to jest trochę głupie, ale dobra, czekajcie, czy ja mogę na przykład. <laughs> Ja jestem mniejszy od tych. Co? Tej sadzonki jestem mniejszy, ale to jest mega. Ale dziwnie się chodzi, au. Dobra, idę się odmienić z powrotem, bo to jest głupie. Ej, jestem tutaj sobie bossem i nagrywam TikToki. Czekajcie, Simon tu. O nie, Simon idzie do łazienki, dobra, muszę wejść tutaj. O ja, okej, okej, jestem pod jego tym. Co on tutaj ma? Ej, tam jest jakieś przejście jeszcze tajemne. Co to jest? Zobaczcie, to jest takie do zobaczenia. Ale kozak znalazłem, że.
Niezłe. To jest chyba prawdziwe, prawda, Jula?
No muszę przyznać, że przez te ostatnie dni troszkę wypiększałem. To ale przystojnie. A, dobra.
On robi, czy on... O nie, o nie, <laughs> nie, nie robię tego, ja muszę stąd wyjść, ja nie chcę. Czy on... O nie, o nie, o nie, co ja widzę? A, moje oczy. A.
O, jeszcze zamknij. O.
Ja, dobra, idę tędy, szybko się kopię. O Jezu, wyszedłem stamtąd. <laughs> Ale to było okropne, no. Jezu, już nigdy więcej takich challenge'y, dobra. O Jezus, kolejny dzień. Simon, nie wiem, czy on przyjechał jakimś szkolnym busem, który nie wiem, czy w ogóle istniał.
Moja siostra chce coś powiedzieć. No to na chwilę zrobię przerwę. Dobra, kontynuujemy dalej.
Ej, czy on idzie? Nie, czy on jest dyrektorem szkoły? <laughs> Ja mam ziomka dyrektora szkoły.
Dobra, to będzie na koniec tej części. Nara.